Kochane przedszkolaki, jesteście małymi oby- obywatelami kraju bogatego w dumną historię, bogatą kulturę i piękną tradycję, którą w przedszkolu pilnie kultywujemy, by wychować was na dobrych ludzi i dobrych Polaków. Stąd dzisiejsza uroczystość, kolejna rocznica odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę. Czym jest ojczyzna? Ojczyzna to nasz kraj, to nasze miasto Głubczyce, to nasze przedszkole, dom, to my, to nasze godło, flaga i hymn. Dziś zebraliśmy się tu razem, by świętować Dzień Odzyskania Niepodległości wraz z naszymi gośćmi, którzy reprezentują nasze miasto. Starostą Głubczyc panem Piotrem Soczyńskim, wice... wicestarostą Głubczyc panią Anitą Juchno, burmistrzem Głubczyc panem Adamem Krupą i dyrektorem Zarządu Oświaty, Kultury i Sportu panem Bartoszem Dzierzą, których bardzo serdecznie wita, witamy w naszym przedszkolu, jak również pana Mariana Pospiszyla, właściciela telewizji Pogranicze.
Drogie dzieci, dzisiejszy występ będzie pięknym dowodem waszej postawy małego patrioty. Dzieci z grupy Super Smyki, Misie i Pszczółki zatańczą polskie tańce Biały Mazur, Krakowiak i Skoczną Polkę Warszawską. Co to jest niepodległość, dzieci wyrażą słowami polskich poetów w wierszach i pięknych, nastrojowych, biało-czerwonych piosenkach. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno, płoną nasi, biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Narodowe święto dzisiaj przypada, a więc uczcić je wypada. Narodowe święto dzisiaj przypada, to bardzo ważna data. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości graj. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości graj. Pokolenia na to długo czekały, wolnej naszej Polski chciały. Pokolenia na to długo czekały, za wolność życie dały. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości graj. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości graj. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości graj. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości graj. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości graj. Polska niepodległa, niepodległy kraj, z radości śpiewaj, z radości Graj.
Już przed laty okrzyknięto w listopadzie ważne święto. Jedenasty dzień miesiąca niesie z sobą mnóstwo słońca. To jest bardzo ważna data i dla Polski, i dla świata. Przedszkolaki pamiętają, całą Polskę pozdrawiają.
W Krakowie, w Krakowie, drodzy przyjaciele, mieszkał smok straszliwy w jamie pod Wawelem. Apetyt naprawdę miał nie byle jaki, zjadał krowy, owce, kozy i prosiaki. Waleczni rycerze smoka zgładzić chcieli, lecz gdy go ujrzeli, nogi za pas wzięli. Znalazł się na szczęście szewczyk mądra głowa, co nadzianą owcą gada poczęstował. Pękł z ogromnym hukiem brzuch smoka strasznego. Morał z tej bajeczki nie jedz byle czego.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Stary zegar zakurzony, który choć ma tyle lat, wciąż pamięta tę historię, gdy o wolność walczył świat.
Stare drzewo swej pamięci najpiękniejsze chwile ma i wciąż dumne jest, że Polska niepodległa jest i trwa.
Każde dziecko, nawet małe, wie już, jak patriotą być. Chce się uczyć, chce poznawać i chce w swojej Polsce żyć.
Jest takie miejsce na mapie świata, gdzie mieszka mama, ja, no i tata, gdzie płynie Wisła, gdzie są Mazury, u góry Bałtyk, na dole góry. Tu swą wielkością wszystkich zachwyca miasto Warszawa, nasza stolica, a orła zdobi złota korona, flaga powiewa biało-czerwona. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. Polska, Polska, Polska.
Gdzieś nad wierzbami szumi muzyka, ta od Chopina, od Fryderyka. Tu koleżanko oraz kolego, tak wiele miejsca jest dla każdego. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. Polska, Polska, Polska. W wielkich miastach i małych wioskach to nasza wspólna ojczyzna. Polska, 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 Polska. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. To Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej bije mi serce. Polska, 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 Polska.
Dziękujemy bardzo.
Kochani, myślę, że nam wszystkim teraz mocniej bije serce. Tak pięknie uczciliście to święto. Jesteśmy z was bardzo, bardzo dumni. Kochani, jeszcze raz wielkie brawa dla was. Chciałam też podziękować paniom, które przygotowały dzieci tak pięknie. Pani Kasi, pani Eli, pani Iwonce, paniom pomocą, pani Gabrysi, tutaj jeszcze dla pani Agnieszki, pani Mirelki, pani drugiej Agnieszki, a przede wszystkim chciałam podziękować pani Aldyn, Aldonce, która była całą pomysłodawczynią całej choreografii i, i całego repertuaru. Także wielkie brawa dla pań, które tak pięknie przygotowały dzieci.
Dziękujemy Wam bardzo jeszcze raz. Czy ktoś z gości chciałby powiedzieć dzieciom kilka słów?
Kochane dzieci, tu pan starosta mnie upoważnił, powiedział, że to moje dzieci, także rzeczywiście no, bardzo się cieszę z tego występu, bo jest pandemia i te nasze święto narodowe jutro będzie trochę ograniczone. Pod pomnikiem nie będzie tak jak zwykle, chociaż oczywiście będziemy świętować. Ja chciałem wam bardzo za ten występ podziękować. Tu się upewniłem już u pana Mariana, że jutro będzie on wyświetlony dla wszystkich naszych mieszkańców i myślę, że to będzie taka naprawdę wspaniała okazja do świętowania dla nas wszystkich. Dzięki wam oczywiście. Dziękuję także paniom. Pani dyrektor już dziękowała, ale jeszcze raz ja to zrobię w imieniu wszystkich nas tutaj zgromadzonych, a także myślę naszych mieszkańców. No i cóż, ja się bardzo cieszę. Najbardziej się cieszę, wiecie z czego? Z tego, z tej pierwszej części, z tych czterech zwrotek, które zaśpiewaliście naszego hymnu. Bo często się zdarza, że dorośli na oficjalnych takich okazjach, imprezach nie potrafią tych czterech zwrotek zaśpiewać. My już mamy pewność, że za parę lat, jak będziecie, wyrośniecie, będziecie tutaj rządzić tą gminą, powiatem. Wtedy, kiedy trzeba będzie, będziecie umieli ten hymn zaśpiewać, ale też myślę, że głęboko zrozumiecie treść tego hymnu i co z tych słów hymnu naszego wynika. I bardzo piękne było to, to, to słowo o tym, że <clears throat> to w którymś wierszu padło, że, że tu chcemy zostać. Ja bardzo się z tego cieszę, że takie jest nastawienie i takie jest wychowanie tutaj w tym przedszkolu. Jeszcze raz bardzo dziękuję. A ponieważ program będzie jutro wyświetlany, to także zachęcam mieszkańców naszego miasta i gminy naszej do świętowania Święta Niepodległości, kolejnej rocznicy i do tego, żebyśmy to święto w sposób godny uczcili. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Wam, kochani.
Nie bardzo mogę się wam odwdzięczyć czymkolwiek. Tu na ręce pani dyrektor trochę słodyczy. Rodzice wybaczą, że...
Myślę, że dzieci zasłużyły. Zasłużyłyście? Dobrze. To ja myślę, że za chwilkę tutaj panie poczęstują, tak? A my zapraszamy naszych gości jeszcze do nas. A dzieciom bardzo, bardzo dziękujemy za piękny występ i proszę tutaj pani Ela poczęstuje, tak? Dziękujemy.
Również mamy. Bardzo proszę.